Czy premier Donald Tusk popełnił kolejny błąd? Czy przyszły prezydent Stanów Zjednoczonych Donald Trump zrobi Tuskowi na złość? To jest jeden z możliwych scenariuszy. O co tym razem chodzi? O stację T V N. Pamiętamy, że premier Donald Tusk postanowił wpisać stację T V N na listę spółek strategicznych dla Polski. Nie do końca podobno jest to zgodne z prawem, nie do końca jest to możliwe. W to nie wchodzimy. Wchodzimy w politykę. Jak wiemy, stacja T V N może zostać sprzedana, ponieważ jej właściciel, koncern Warner Brothers. Discovery, chce to zrobić z powodów problemów finansowych. Jak wiemy, w grze były podmioty europejskie. Mówiło się nawet o takim połączonym koncernie czesko-węgierskim, ale teraz nagle do gry mocno wchodzą Amerykanie i wchodzą Amerykanie powiązani z Donaldem Trumpem. To jest jeden z możliwych scenariuszy. trzynaście scenariuszy dotyczących przejęcia na amerykańskim rynku mediów opisała amerykańska stacja C N B C News. W jednym z nich jest mowa o stacji T V N. A kto może ją przejąć? Grupa Fox. A jak wiemy, Fox News to jest amerykańska konserwatywna stacja wspierająca ewidentnie republikanów w Stanach Zjednoczonych. Czy to się wydarzy? O tym w nowym materiale zapraszam. Witam, szanowni państwo, na kanale Analiza Polityczna w konserwatywnym miejscu na polskim YouTubie. Jak zawsze na samym początku króciutko proszę o cztery rzeczy. O łapki w górę i o komentarze, bo to jest bardzo dobre dla zasięgów. O jak najdłuższe, najlepiej do samego końca oglądanie naszych materiałów, ponieważ dzięki temu one pięknie wybijają się poprzez pozytywny algorytm po polskim YouTubie i o subskrypcje. Cały czas. Teraz idziemy po dwieście tysięcy subskrybentów do końca przyszłego roku, moi drodzy. Daj suba na złość Tuskowi. Sprawię, żeby takie kanały jak ten, kanały konserwatywne, były jak największe, jak najgłośniej słyszane. No to jedziemy do kwestii przejęcia stacji T V N. Sami o tym w naszych spotkaniach na żywo, w naszych transmisjach na żywo, analizach na żywo pytacie często o T V N. Wiemy, że było trzech kupców dotyczących przejęcia stacji i tak jak już podawał między innymi portal Onet kilka tygodni temu, największe szanse na przejęcie stacji T V N miał taki, miało połączenie dwóch koncernów, czeskiego, najbogatszej Czeszki, i węgierskiego biznesmena powiązanego z węgierskim premierem Viktorem Orbanem. I gdy ta sprawa zaczęła wychodzić na jaw i w mojej ocenie błędnie zaczęli się z tego powodu cieszyć politycy Prawa i Sprawiedliwości, bo po co się z tego cieszyć? Po co mówić do dziennikarzy T V N-u, że się za chwilę tam może być prezesem tej stacji, albo że będzie się gościło u niej jak u siebie w domu. To są błędy. Takich rzeczy się nie mówi, bo po tym właśnie do gry wszedł premier Donald Tusk i zapowiedział, że rząd będzie wpisywał takie stacje jak T V N, czy Polsat, czy też inne miejsca, inne podmioty na listę spółek strategicznych Skarbu Państwa, żeby utrudnić taką ewentualną sprzedaż, żeby coś zamieszać. Nie wiadomo, czy to jest możliwe, bo jak wiemy, stacja T V N jest zarejestrowana w Holandii, na skrzynce pocztowej, a generalnie jej właścicielem jest amerykańska grupa Warner Brothers Discovery. No i jak to polski rząd ma prywatnemu właścicielowi, który zresztą i tak tą spółkę zarejestrował w Holandii, zabraniać czegokolwiek sprzedawać, utrudniać? Zobaczymy, jak to wyjdzie, bo w grze, w grze pojawiają się Amerykanie. Najpierw głos zabierał w tej sprawie obecny jeszcze ambasador Stanów Zjednoczonych w Polsce Mark Brzeziński, ale jego głos już teraz nie ma znaczenia, jego protesty, jego słowa to nie ma już znaczenia. Brzeziński lada moment wyjedzie z Polski, pomachamy mu do zobaczenia. Niech się pan tam trzyma ciepło, niech, niech pan żyje długo i zdrowo, ale w Stanach Zjednoczonych. Niech pan się już do Polski nie miesza. Do gry wchodzą Amerykanie powiązani z Donaldem Trumpem i być może to się będzie działo na złość Tuskowi. No Tusk wypije piwo, które sam nawarzył. Po raz kolejny. Po raz kolejny może się okazać, że na tym polskim podwórku politycznym Tusk jest graczem. Okej, jest graczem, należy to przyznać. Tak? Sprawnym graczem, ponieważ jest kolejny raz premierem, drugi raz jest premierem w swoim życiu. Ale jeżeli wyjdziemy poza granice Polski, to ciągle coś się dzieje negatywnego, coś Tuskowi nie wychodzi. Widzimy te starcia z Viktorem Orbanem, kiedy Orban sobie nie pozwala na jakiekolwiek połajanki ze strony Tuska. Wręcz, tak jak o tym mówiłem tutaj już na kanałach Analiza Polityczna, ma przygotować podobno jakiś raport na temat działania rządu w, w Polsce, a w starciu z Amerykanami pan premier jest teraz taki, tak? A zobaczymy, co będzie, jak już Trump zostanie zaprzysiężony na prezydenta. No i tak jak wspomniałem przy wstępie, stacja C N B C yy, rozrysowała trzynaście różnych scenariuszy, które mogą się pojawić w przyszłym roku na amerykańskim rynku medialnym. Na przykład ciekawy jeden z nich jest taki, że yy, administracja Trumpa może w jakiś sposób wpływać na Jeffa Bezosa, tak? To jest właściciel koncernu Amazon, który posiada na przykład w swoich yy, aktywach Washington Post gazetę. I ta gazeta, jak można się domyślać, różny negatywny sposób pisała o Trumpie. No i Trump już miał podobno wysłać pewien komunikat, że jeżeli tutaj coś w tej gazecie się nie zmieni albo ona nie zostanie sprzedana, na przykład też do Foxa, to Firma kosmiczna Bezosa, Blue Origin, może mieć pewne problemy. No cóż, wszystko się zmienia w Stanach Zjednoczonych. Jak widać, Trump będzie szedł bardzo ostro, jak walec po swoje. Tylko trochę chyba skuteczniejszy walec niż ten walec, który miał jechać, o którym mówił Donald Tusk. No i jeden z inny scenariusz kreślony przez stację C N B C mówi o tym, że T V N może trafić do Foxa. Analizuje to pewien anonimowy menadżer rynku medialnego w Stanach Zjednoczonych, który pisze tak. Po sprzedaży większości aktywów rozrywkowych w firmie Disney w dwa tysiące dziewiętnastym roku firma Fox ma zszokować świat mediów, ponownie zyskując skalę swojego działania. Przejmuje H B O, to jest ciekawe, studia filmowe sieci Turner i zasoby streamingowe Warner Bros. Discovery. Warto dodać, że inny dyrektor przewidywał sprzedaż Fox, biorąc pod uwagę nieznaną e, przyszłość e, powiernictwa rodziny Murdochów. Co z tego wynika? Że e, grupa T V N, jeżeli Fox kupiłby wszystko i aktywa streamingowe sieci Warner Bros. Polska, grupa T V N może wejść pod zarząd Foxa. To byłoby bardzo ciekawe. Jednocześnie Amerykanom może na tym zależeć, tak? Bo jednak ta stacja zostałaby pod wpływem amerykańskim. Tak, jakbym był amerykańskim prezydentem, to chciałbym, żeby amerykański biznes nie był sprzedawany Czechom, Węgrom czy komukolwiek innemu. Chciałbym, żeby był amerykański, żeby mieć jakikolwiek na niego wpływ, chronić go, żeby przynosił zyski, bo jak wiemy, T V N przynosi ogromne zyski i to też wykazuje portal Wirtualne Media, powołując się na źródła w samym T V N-ie, że stacja ma maksymalnie żyłować wszystko do góry, żeby jak najwyżej podnosić wartość stacji, żeby wykazać się przed nowym właścicielem, że ta stacja tak działająca ma sens w ten sposób działać. I zobaczymy, jak to się dalej rozwinie. Ewidentnie możemy tutaj tak analizować tę całą sytuację, że Donald Trump chce mieć wpływ na to, co się dzieje w Polsce, chce robić interesy amerykańskie w Polsce. Na to też musimy to brać pod uwagę, żeby się też tak tylko nie dawać tym Amerykanom, że tu się cieszymy, że Trump zrobi na złość Tuskowi, ale damy się Amerykanom i będziemy im tutaj pozwalać robić, co oni chcą i zarabiać na nas, a my będziemy tylko jakimiś pionkami. Nie, musimy być wzajemnie jakimiś graczami. Pytanie, czy to się uda pod Tuskiem albo pod Kaczyńskim, czy pod kimkolwiek. Myślę, że należy na pewno z Amerykanami rozmawiać, a dalej będziemy tę sytuację obserwować. Do zobaczenia, Łukasz Kadło.